Dzień dobry, witam serdecznie na mojej pierwszej konferencji prasowej w Zamościu, w mieście, w którym, które mnie dosyć zawsze dobrze przyjmuje. Tutaj e, poznałem swoją żonę, tutaj wziąłem również ślub i tutaj praktycznie można powiedzieć mieszkam, jest to mój drugi dom, więc zawsze z sentymentem tutaj przyjeżdżam, odwiedzam Zamość. Jest to, jest to dla mnie jedno z lepszych miejsc do spędzania wolnego czasu. Ale dzisiaj jakby nie tylko po to przyjechałem, żeby się tym pochwalić, ale przede wszystkim przedstawić się mieszkańcom i państwu jako kandydat do Sejmu w nadchodzących wyborach parlamentarnych, które odbędą się dwudziestego piątego października. Wybory bardzo trudne, bo wybory, które wymagają od lewicy i centrolewicy pełnej mobilizacji, żeby zatrzymać rządy prawicowe, ale to jest na drugą część konferencji. Ja dzisiaj tutaj stoję przed państwem jako kandydat, który najprawdopodobniej będzie ubiegał się z drugiego miejsca. Przez wielu uznawanych, że to jest trudny okręg, trudne drugie miejsce. Nie ukrywam, że miałem propozycję startu z innych województw, Wielkopolski, ze Śląska czy spod Warszawy, ale wolałem wybrać tutaj Lubelszczyznę. Jak jestem posłem z Lubelszczyzny, tak chcę nim być konsekwentny. Nawet jeśli ta decyzja będzie się wiązała z tym, że tym posłem się nie, na tego posła nie zostanę wybrany, wolę być lojalny wobec Lubelszczyzny. I dlatego rozpoczynam dzisiaj swoją kampanię. Kampanię informacyjną, ale kampanię odwróconą. Chodzę po ulicach miast, byłem dzisiaj rano w Chełmie, dzisiaj jestem w Zamościu, jeszcze przed nami Hrubieszów i rozdajemy takie oto małe wizytówki. Na tej wizytówce jest napisane, jeśli masz jakiś swój postulat, napisz do nas. Jeśli ktoś nie chce mailowo lub na stronie internetowej, mam ze swoimi współpracownikami taką urnę, do której każdy może taką karteczkę ze swoim postulatem wpisać. Dlaczego to robię? Nie dlatego, że nie znam problemów Zamojszczyzny, nie dlatego, że nie mam pomysłu na kampanię. Czyli ja chcę odwrócić zarządzanie tym procesem kampanijnym. Niech ludzie zdecydują, czy chcą mieć taki postulat, a nie inny. I te postulaty, które się będą najczęściej pojawiały, będą umieszczone na moich materiałach wyborczych. Te postulaty, które będą rzadziej się pojawiały, będą umieszczone na moich stronach internetowych i każdy będzie mógł zobaczyć, jak, jakie są problemy tutaj lokalne, a dla mnie każdy z tych postulatów, niezależnie czy on będzie pojedynczy, czy będzie dziesięć czy dwadzieścia takich samych, to będzie mój, e, mój postulat, który będę chciał później w trakcie kadencji realizować. Tak samo robiłem w Lublinie cztery lata temu. Jak przyszli do mnie ludzie i powiedzieli, że ma być spalarnia opon, bez ich jakiejkolwiek zgody, przy samych oknach, blisko, przy bloku, gdzie mieszka blisko tysiąc osób, ludzie do mnie przyszli z takim postulatem. Jak zostałem tym posłem, to przez dwa lata walczyłem z prawnikami i zablokowaliśmy taką inwestycję. I wiem, że dzisiaj, jeśli zrobię to samo w Zamościu, w Chełmie, w Hrubieszowie, w Biłgoraju i w Białej, to wiem, że jestem w stanie przedstawić program, który zainteresuje ludzi. Ja też nie, nie godzę się na mówienie, że poseł tylko może załatwić sprawy parlamentarne i te lokalne nie.
No, ja tylko powiem jedną rzecz. To my posłowie decydujemy o tym, czy są środki finansowe na daną inwestycję, czy nie. I moim dzisiaj zadaniem jest nie tylko przedstawiać program, przepraszam, partyjny, program, który będzie realizowała Zjednoczona Lewica, ale też mój program, który będę chciał realizować na spotkaniach z, w swoim biurze poselskim, które tutaj w Zamościu w sposób naturalny otworzę, jeśli będę miał e, możliwość i zaszczyt reprezentować e, ten okręg wyborczy w polskim Sejmie. To nie jest moje e, ostatnie spotkanie w Zamościu, tych spotkań będzie bardzo dużo, bo już na samym dzisiaj wstępie kalendarzu mam około dziesięciu spotkań tutaj w Zamościu. We wszystkich powiatach, do, w gminach dookoła powiatu. Wszędzie będziemy, będziemy odbywać tych spotkań bardzo dużo, to będzie bardzo intensywna kampania. Mnie nie stać na olbrzymią ilość billboardów czy spotów reklamowych. Ja będę robił tą kampanię tak, jak zawsze robiłem to do tej pory, cztery lata temu i teraz. Będzie to bezpośrednia kampania, będą to spotkania na targach, na takich właśnie rynkach, będą to ulotki, spotkania, ale przede wszystkim kontakt bezpośredni, bo zawsze na to, na to stawiam. Ten pierwszy etap nazywa się Ty decydujesz, bo to Państwo decydujecie, jaki e, mam mieć program i czego tak naprawdę chcecie, to Wy o tym najlepiej wiecie, bo dzisiaj politycy narzucają ten program. Ja chcę odwrócić tą kolejność. Jeśli macie Państwo jakieś pytania.
Dobrze, to może pierwsze. Zasłynął pan w Sejmie między innymi tym, że zajmuje się pan sprawami polityki narkotykowej. Biorąc pod uwagę, że Lubelszczyzna to region rolniczy, to byłoby to ciekawe rozwiązanie. Czy dalej będzie pan prowadził tę sprawę i w jakim kierunku?
W Sejmie poza polityką narkotykową zajmuję się zmianami w kodeksie karnym i w kodeksie postępowania karnego i w tak zwaną szeroką rozumianą polityką e, karną i polityką w ogóle zmiany prawa. Jestem wiceprzewodniczącym Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka w Sejmie, jednym z najmłodszych, jak i najmłodszym wiceprzewodniczącym. Przez cały czas zajmuję się tym, żeby polskie prawo było doprecyzowane, żeby nie było sytuacji ogólnych, które powodują często, że jeden prokurator uzna coś za występek, a drugi uzna, że jednak nie ma żadnego przestępstwa i, i puszczamy kogoś wolno. Polityka narkotykowa jest ważna, ale ważna w kontekście stosowania medycznego e, marihuany. Ja dzisiaj z tego miejsca tak jestem za tym, żeby medyczna marihuana w Polsce była legalna, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, w której młodzi ludzie, którzy mają przypisaną receptę w Belgii lub we Francji, przyjeżdżają z lekiem kupionym w aptece na receptę i jeżeli mają ten lek dzisiaj w Polsce, to idą siedzieć, dlatego że ten lek jest w Polsce nielegalny. To jest chory kraj. Czy tak nie powinno być? Czy i te kwestie zawsze będą dla mnie priorytetem i będę takie sprawy załatwiał. Ale tak samo jest dla mnie priorytetem to, że jeżeli obywatel idzie do urzędu w Zamościu, to ten urzędnik ma być dla tego obywatela. Że ten urzędnik ma być serwisem, ma być pomocny, a nie ma gnoić i gnębić obywatela. Na tym polega ta różnica i ja chciałbym to, to zmieniać. Czy to w przypadku polityki narkotykowej, czy w przypadku polityki rolnej w, Pol- w Polsce i tutaj na, na, na tym terenie, który Przyjdzie mi reprezentować i to będzie dla mnie ogromny zaszczyt, bo również chciałbym zmienić model postępowania z takimi drobnymi gospodarzami. Jeśli wiemy, że ktoś ma sześćset czy siedemset hektarów ziemi, to zawsze ten trzydziestohektarowy gospodarz nie dorówna stanem posiadania. Ilość jego dotacji zawsze będzie niższa od tego dużego. Dlaczego ten, ten gospodarz do dwudziestu do trzydziestu hektarów nie może robić swoich produktów? Dlaczego on nie może wprowadzać na rynek swojego regionalnego produktu i tutaj na targu w Zamościu go sprzedawać? Dlaczego ta pani za pietruszkę będzie dostawała mandat, a ktoś, kto handluje papierosami na lewo, tego mandatu nie dostanie, bo nie ma jak z niego ściągnąć? To jest to, z czym ja dzisiaj przychodzę, ale tak jak mówię, zdecydowana większość propozycji ma wynikać z tego, z tej odwróconej kampanii informacyjnej. Niech ludzie zdecydują, co jest dzisiaj dla nich najważniejsze. Podejrzewam, że jak teraz pojadę do Hrubieszowa, to tam będzie temat szynobusu Zamość-Hrubieszów, który tam był kiedyś obiecany i go nie ma. Dzisiaj w Zamościu, kiedy jestem na, często na spotkaniach rodzinnych, najwięcej dyskusji jest na temat, że tak, starówka się rozwija, wszystko jest ładnie, zabytki są, jest w to inwestowana dana kwota pieniędzy, natomiast w strefy ekonomiczne, w coś, co będzie pobudzało rynek pracy, już nie do końca. Podejrzewam, że między innymi stąd wynika też zmiana w lubelskim, w zamojskim ratuszu. Jeśli macie Państwo, tak?
To znaczy jeszcze jedno pytanie odnośnie Zjednoczonej Lewicy. Jak wyglądają wspólne działania, przygotowanie programu? Bo jeżeli przypomnimy sobie uprzejmości, jakie kierowali pod swoim adresem, czy pan Palikot, czy pan Miller, zarówno o naćpanej hołocie, czy o krwi na rękach, no to można podejrzewać, że to będzie przypominało trochę szorstką przyjaźń.
Nawet jeśli ma być to szorstka przyjaźń, to na pewno będzie to Zjednoczona Lewica. Nawet jeśli to kiedyś były pewnego rodzaju dygresje, jakieś kłótnie, to wiemy jedno, że nie ma ludzi, którzy się nie mylą, ale też nie ma ludzi, którzy nie potrafią się pogodzić i nie potrafią zrobić czegoś pożytecznego. Zarówno dla S L D, jak i dla Twojego ruchu, zarówno dla Leszka Millera, jak i Janusza Palikota, pewien zimny prysznic dotychczasowej sytuacji politycznej jednego i drugiego środowiska spowodował, że chłopaki musieli usiąść i sobie wyjaśnić parę spraw i przestać się zajmować sobą, tylko w końcu pokazać, że w Polsce lewica ma potencjał i jest, jest potrzebna w Polsce. Jak pokazują sondaże, nie ma czegoś takiego, że niepotrzebna jest lewica. dziesięć, jedenaście, w niektórych sondażach dwanaście, w niektórych osiem, ale to pokazuje od pewnego miesiąca tak naprawdę pewną tendencję, która się utrzymuje. I przed nami ciężka praca, bo to, że my się dogadaliśmy, to, że ustalimy program, który będzie zaprezentowany trzynastego września podczas konwencji programowej w Warszawie, to jedno, ale wiarygodność tych ludzi, którzy będą to prezentować, to drugie. I dlatego bardzo ważna będzie ciężka praca kandydatów w terenie, bo kampaniami centralnymi można oczywiście dużo, ale ludzie muszą mieć poczucie tego, że jednak ten kandydat jest z nimi, a nie tylko przez pryzmat billboardu i poprzez billboard.
A nie boicie się państwo, że rozmyją się trochę głosy, bo nie tak dawno wasi koledzy z S D P L wywinęli wam małego psikusa, rejestrując podobny komitet wyborczy o podobnej, jeśli nie identycznej nazwie.
To zarejestrowanie to jedno, a zebranie podpisów I zarejestrowanie minimum czterystu sześćdziesięciu osób na listach w całym kraju to drugie. I to ich zweryfikuje. Ale czy będą faktycznie dwa komitety? Proszę chwilę cierpliwości. My jesteśmy otwarci na wszystkich. Nie wychodzimy z żadnymi nożami i nikogo nie chcemy szantażować. Jeśli ktoś tak robi, to jest jego sprawa, ale my na pewno jesteśmy otwarci na wszystko i gwarantuję, że piętnastego września, kiedy skończy się okres rejestracji komitetów i list, będzie jedna zjednoczona lewica i będziemy walczyć o jak najlepszy wynik. Są jeszcze jakieś pytania?
E, Tak, e, takie może troszeczkę natury technicznej.
Tak? Bardzo proszę.
Pan mówi, że e, to w zasadzie obywatele będą decydować o pańskim programie, ale mimo wszystko, e, czy tu są jakieś terminy, do kiedy mogą zgłaszać, czy może kiedy pan przedstawi jednak ten swój spójny program, no bo to jest ważne.
Tak, oczywiście program będzie połączony z programem centralnym, ponieważ też wiadomo, że posłowie uchwalają ustawy, które dotyczą ogółu kraju i nie tylko zajmują się Zamojszczyzną, czy ziemią chełmską, czy bialską. Taki program zostanie przeze mnie prezentowany po trzynastym, kiedy odbędzie się konwencja, ale również to umownie ma swój termin między innymi do, mniej więcej do połowy września. Ale dlatego umownie, że wszystkie postulaty, które będą i tak napływały, one się będą znajdowały, bo jeśli coś nie będzie na mojej ulotce, to będzie na stronie internetowej, a pod koniec całej kampanii, kiedy będę robił podsumowanie, ja te wszystkie postulaty przedstawię i będę składał zobowiązanie publiczne, że tymi sprawami się zajmę, bo tak jak mówię, centralne postulaty będą, bo one są ważne, są potrzebne, żeby ludzie też mieli świadomość, jaka siła polityczna w Sejmie może być i co będzie chciała sobą reprezentować, ale też z drugiej strony ludzie muszą wiedzieć, co ja dla takiego przysłowiowego pana z osiedla jednego załatwię. Bo ja uważam, że poseł może to zrobić i na przykładzie lubelskim nieraz udowodniłem, że nawet takie sprawy osiedlowe, dla których dla posłów to są małe sprawy, bo są od tego radni. Nie, są od tego też posłowie, bo poseł idzie do urzędu i ma to załatwić, bo to jest jego obowiązek.
To tak na koniec pół żartem, pół serio. Zapuści pan brodę, jak Janusz Palikot?
Na pewno panu bardziej do twarzy jak mi. Z moim skromnym zarostem jednak bym się jednak na nie porywał aż tak wysoko na księżyc, ale wszystkim, którzy mają brody, życzę jak najlepiej.